Scorpion EXO to marka kasków moim zdaniem dość popularna i w tym odcinku opowiem Wam, jaką znajdziemy ciekawą u nich technologię, jakie mają połączenie ze sportem i oczywiście zaprezentuję kilka najciekawszych modeli. Także zaczynajmy. Scorpion EXO na rynku dostępny jest już od ponad 20 lat. Co ciekawe, mogę tutaj zaskoczyć wiele osób, to na polskim rynku Scorpion EXO dostępny jest już od prawie 15 lat, od 2009 roku. Scorpion EXO ma bardzo szeroką gamę, jeśli powiemy o modelach. Praktycznie o jakim modelu kasku nie pomyślimy, to w ofercie Scorpiona EXO właśnie taki kask znajdziemy. Czy mówimy o kasku dualnym, takim jak ADF 9000, myślimy o kasku mocno sportowym, nie ma problemu, jest R1, która dostępna jest na przykład z homologacją FIMowską, czyli możemy w niej wjechać na tor podczas zawodów i ten kask spełni wszystko, co jest do tego potrzebne. Szukamy kasku ze szczęką typu flip, tak popularnie mówiąc, czyli z tą szczęką, która przenosi się do tyłu, nie ma problemu, TECH EXO również w ofercie jest. Dalej idąc, szukamy troszkę bardziej nietypowych kasków, kasków, które na przykład mają demontowywalną tą szczękę, nie ma problemu, również EXO Combat 2, kask dość charakterystyczny i wydaje mi się, że jest to jeden z najlepiej znanych kasków w ofercie Scorpiona. Więc jak widzicie, tutaj jest bardzo szeroko i niezależnie co wy myślicie, w Scorpionie to znajdziecie. Budżet, bo to bardzo ważna kwestia w przypadku zakupu kasku. W Scorpionie EXO nie ma problemu, znajdziemy kaski bardziej podstawowe w kwocie około 500 zł, znajdziemy tą półkę średnią w kwocie około 800 do 1200 zł i znajdziemy oczywiście tą wysoką półkę i między innymi kaski wykonane z karbonu w kwocie ponad 2000 zł. Więc niezależnie jaka jest zasobność Waszego portfela, Scorpion EXO na pewno tutaj coś znajdziecie. Jeśli jesteście fanami sportów różnych kategorii, jeśli chodzi o wyścigi motocyklowe, to na pewno markę Scorpion EXO również kojarzycie, ponieważ oni bardzo czynnie wspierają zawodników w różnych kategoriach. Zaczynając od klasy królewskiej, czyli MotoGP, Fabio Quartararo, rok 2021 wygrał mistrzostwo właśnie MotoGP i zrobił to w kasku EXO R1. Kolejny zawodnik, którego możecie oglądać w MotoGP, czyli Alex Rins, również jeździ w Scorpionie. Moto2 to m.in. Aaron Canet, również Scorpion. Idąc dalej, Moto3 Joel Esteban. I tutaj się zawsze zastanawiam, ponieważ nazwisko Esteban również występuje w F1. Jeśli też oglądacie, się zastanawiam, czy oni mają ze sobą jakieś połączenie. Jeśli tak, dajcie znać. Idąc dalej, dość poważna postać, która kiedyś startowała w MotoGP, a dzisiaj oglądamy ją w WSBK, czyli Alvaro Batistuta. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem to nazwisko. Jeśli nie, to poprawcie mnie w komentarzu. Jest od 2 lat właśnie mistrzem WSBK i jeździ w jakim kasku? W Scorpionie Exo. Kontynuując, niezależnie czy jest to supermoto, czy taplanie się w błocie, czyli cross offroad, również spotkamy tam zawodników jeżdżących w Skorpionach. Fajna sprawa, Rok Bangaros. Nie znacie tej postaci? To warto ją poznać. Stunter, który śmiga m.in. na KTM-ie, również na swojej głowie ma Skorpiona i myślę, że jest to jeden z bardziej znanych i wziętych stunterów na świecie. Technologie. Tutaj Scorpion EXO jest bardzo mocną marką, jest to mocny filar w ich przypadku. Zacznę od 4 skorup, które znajdziemy w przypadku ich modeli. Pierwsza to skorupa wykonana z polikarbonu, jednak Scorpion EXO używa technologii formowania wtryskowego. I tutaj biorąc do ręki ich podstawowy kask, czyli EXO 391. Naprawdę patrzymy na ten kask, oglądamy ten kask i nie ma się do czego przyczepić. Pomimo swojej ceny, naprawdę jakość wykonania tego kasku jest po prostu dobra. Kolejny typ skorupy i kolejna technologia zrobiona stricte przez Scorpiona i używana tylko w ich kaskach to TCT, czyli Thermodynamic Composite Technology. Z nazwy możecie już tutaj wywnioskować, że są to skorupy kompozytowe. I mamy tutaj 5 warstw i 3 materiały. Włókno szklane, włókno aramidowe i organiczne włókno poliżywiczne. Trudna nazwa, ale tak jak powiedziałem, jest to technologia wymyślona przez Scorpiona EXO i wykorzystywana we własnych kaskach. Kolejna skorupa i kolejna technologia, którą znajdziemy w Scorpion EXO, to T.C.T Ultra. Jest to rozwinięcie technologii TCT i na czym to polega? Nadal mamy 5 warstw, nadal mamy 3 kompozyty, czyli włókno szklane, aramid i organiczne włókna poliżywiczne. Największa różnica, jaką tutaj znajdziemy, chodzi o technologię pre-preg, która została wykorzystana do produkcji właśnie tej skorupy. Na czym to polega? Standardowo, kiedy robimy skorupę, to wszystkie włókna wkładamy do takiej formy i zostają one zalewane żywicą. W przypadku technologii pre-preg mamy od razu płaty włókien różnych kompozytów, które nasączone są żywicą. Dzięki temu można dużo lepiej i dużo dokładniej te maty z tymi włóknami ułożyć w kształt skorupy. Przekłada się to na to, że dzięki temu skorupa jest lżejsza, bo nie musimy wykorzystać tak dużo materiału, żeby ona była takiej samej twardości. Druga sprawa, jest po prostu wykonana jeszcze lepiej. I ostatni typ skorupy, jaki znajdziemy w przypadku marki Scorpion EXO, to T.C.T Ultra Carbon. Jak łatwo się domyślać i łatwo wywnioskować, chodzi o to, że mamy tutaj tą samą technologię co w przypadku T.C.T Ultra, tylko tutaj wykorzystujemy włókna karbonowe.
I taka ciekawostka, której dowiedziałem się już kiedyś, w przypadku technologii prepreg, włókna karbonowe. Dzięki temu, że mamy te płaty od razu nasączone żywicą, można dużo lepiej ułożyć ten carbon, w przypadku którego wykorzystujemy technologię prepreg, po prostu wygląda dużo ładniej. Ale wiadomo, w tych technologiach nie chodzi o to, żeby to ładnie wyglądało, tylko o to, że Scorpion EXO cały czas rozwija te skorupy, żeby były jak najbardziej wytrzymałe i jak najlepiej zabezpieczały naszą głowę. Ale skorupy to nie wszystko. Scorpion EXO w swojej ofercie jeszcze ma kilka ciekawych technologii, o których chcę Wam opowiedzieć. Ciekawe są nazwy, ale ciekawe jest również to, na co te technologie wpływają. Zaczniemy od technologii AIRFIT, najprościej mówiąc pompowane policzki w kaskach. Wszystkie kaski, które mają dopisek w nazwie R, mają tą technologię i polega to na tym, że w środku mamy taką pompkę. O, do mikrofonu Wam pokażę, pompujemy i pompują się policzki. Dzięki temu lepiej dopasowują się do kształtu naszej głowy. Po prostu kask sztywniej i wygodniej siedzi na naszej dynce, a jeśli potrzebujemy kask zdjąć albo napompowaliśmy za dużo, to wypuszczamy powietrze i bez problemu zdejmujemy kask. Naprawdę fenomen. To jest jedyna marka, która kojarzę, że taką technologię ma. Myślę, że to jest ich patent i naprawdę jest to bardzo ciekawe. Jeśli macie na przykład problem z dopasowaniem kształtu kasku do waszej głowy, to ta technologia powinna Wam pomóc. ELLIP-TEC to technologia szybkiego i łatwego oraz beznarzędziowego demontowania wizjera. Między innymi znajdziemy ją w modelu R1, znajdziemy ją w modelu EXO 1400 EVO 2 R i polega to na tym po prostu, że mamy specjalne przyciski, wduszamy je i zdejmujemy wizjer. Teraz przejdziemy do czegoś, co jest nawet zabawne pod względem nazwy, ponieważ Scorpion EXO ma w swojej ofercie taką technologię. Pierwsza to nazywa się KWIKFIT. Chodzi o to, że to jest technologia, dzięki której mamy miejsce w kasku na okulary, na oprawki. Wiadomo, chodzi tutaj o odpowiednie ułożenie wyściółki, dzięki czemu tego miejsca tam mamy więcej i możemy założyć okulary. I druga ciekawa technologia o bardzo ciekawej nazwie, czyli KWIKWICK, czyli tak Mayday powiedział, jak John Wick. Najprościej mówiąc, jest to antybakteryjny materiał, który posiada właściwości termoregulacyjne. Sprawia, że w ciepłe dni jest nam chłodno, a w chłodne dni jest nam ciepło. EVERCLEAR technologia, dzięki której nie parują wizjery i blendy w kaskach Scorpion EXO. Wszystkie wizjery i wszystkie blendy pokryte są właśnie warstwą marki EVERCLEAR. Jest to kanadyjska firma, która współpracuje m.in. z wojskiem i też tam dba o to, żeby nie parowały różne wizjery, których żołnierze używają. To samo zostało zastosowane w kaskach Scorpion EXO i działa to przeciwko parowaniu. Ale tutaj wyprzedzam pytania.
Mimo wszystko kaski Scorpion EXO przystosowane są pod zastosowanie wkładki Pinlock, czyli tej, która też wpływa na to, że wizjer nam nie paruje. O coś, o co wiele osób zapyta, czyli interkom. Tak, większość kasków, przynajmniej te, które ja miałem okazję wymacać, czyli na przykład bardziej budżetowy 391, ale również kask z wyższej półki, czyli R1 i EXO mają miejsce pod słuchawki. W swojej ofercie Scorpion EXO ma interkom przeznaczony do czterech modeli, czyli EXO.com. Są to takie modele jak EXO 230, EXO 520R, EXO 930 i ADX2. Te modele są przystosowane właśnie pod interkom EXO.com. Chodzi o to, że tak jak widzicie właśnie 520R model ma klapkę, gdzie montujemy interkom, moduł od interkomu. Cała reszta wchodzi do środka, bo oczywiście miejsce pod słuchawki i pod mikrofon jest. Teraz przechodzimy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do przedstawienia czterech, moim zdaniem, bardzo fajnych i bardzo ciekawych kasków, nad którymi warto się zastanowić. Najbardziej sportowy kask w ofercie Scorpion EXO, czyli model R1 Evo R. Dopisek R, tak jak wspominałem wcześniej, czyli mamy technologię AIRFIT, pompowanie policzków. Mamy tutaj trzy rozmiary skorupy zewnętrznej. Skorupa wykonana jest z materiału T.C.T Ultra. O tej technologii już wspominałem i co ciekawe, R1 występuje również w wersji karbonowej. R1 występuje również w wersji z homologacją FIM. Co to oznacza? Homologacja FIM jest potrzebna na różnego rodzaju zawodach, m.in. MotoGP, Moto2 czy WSBK albo jakieś supermoto. W zestawie z R1 Evo znajdziemy pinlocka w zestawie i znajdziemy drugi przyciemniany wizjer. I jeśli jesteśmy przy wizjerze, warto powiedzieć jedną ważną rzecz, że spełnia on pierwszą klasę optyczną. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że wizjer nie zniekształca obrazu o więcej niż 10%, a umówmy się, dobrze widzieć to ważna sprawa w przypadku jazdy na motocyklu. Model Scorpion EXO 1400 EVO 2R. Bardzo długa nazwa i jest to, myślę, kask o najszerszym spektrum zastosowania, ponieważ jest to kask sportowo-turystyczny, jest to kask integralny z oczywiście bardzo ważnym elementem, jakim jest blenda. Ważne, jeśli chodzi o technologię wykonania skorupy, mamy tutaj materiał T.C.T Ultra, ale występuje również wersja karbonowa, gdzie mamy materiał T.C.T Ultra Carbon. 1400 Evo 2R ma aż trzy rozmiary skorupy zewnętrznej. Dodatkowo w zestawie z tym kaskiem oczywiście jest pinlock i coś, co jeszcze jest oczywiste ze względu na dopisek R, Mamy również tutaj technologię AIRFIT. Przechodzimy na drugą stronę mojego stołu, gdzie kaski myślę, że mniej popularne, ale dużo ciekawsze. Zaczniemy od kasku Dual Sport, czyli modelu ADF 9000R. Tutaj znowu podpowiedź dopisek R, czyli mamy pompowane policzki, czyli technologię AIRFIT. Wykonanie skorupy to tutaj T.C.T Ultra, czyli oczywiście technologia kompozytowa. Skorupa zewnętrzna dostępna jest w trzech rozmiarach. Co ważne dla tego typu kasku, oczywiście daszek jest zdejmowalny. I druga ważna sprawa, o którą ludzie bardzo często pytają w przypadku kasków Dual Sport, to to, czy można zastosować tutaj gogle. I odpowiadam tak, jak najbardziej. Zdejmujemy wizjer i mamy tutaj miejsce na zastosowanie gogli. ADF 9000R jest jedną z świeższych propozycji w ofercie Scorpion EXO. Na ten moment nie ma dostępnej wersji karbonowej, ale myślę, że to tylko kwestia czasu. Ostatni model, który chciałem Wam lepiej zaprezentować z oferty marki Scorpion EXO, to model EXO TECH EVO. I jest to dość ciekawy kask. Jest to typ kasku, który staje się coraz bardziej popularny. Jedni nazywają te kaski szczękowymi, inni nazywają te kaski modularnymi, a jeszcze inni nazywają je flipami albo flipbackami. Wynika to nazwa z tego, że z tym kaskiem możemy zrobić coś takiego. I ja myślę, teraz na pewno jacyś entuzjaści przed telewizorem oglądają, mówią: o, idealny kask dla mnie. Uwielbiam, jak ta szczęka przenosi się do tyłu, bo mam dużo więcej wentylacji. Jak wjeżdżam do miasta, kiedy jest ciepło, to to jest idealne rozwiązanie. I nie zaprzeczam, kto co lubi. Ważne w przypadku modelu EXO TECH EVO jest to, że mamy dostępne trzy wersje. EXO TECH EVO to skorupa wykonana z polikarbonu, EXO TECH EVO Pro to skorupa wykonana z kompozytu, czyli T.C.T Ultra, i mamy jeszcze wersję EXO TECH EVO Carbon i na pewno, jak już z tego filmu wiecie, wykonany jest w technologii T.C.T Ultra Carbon. W przypadku wersji standardowej EXO TECH znajdziemy w zestawie Pinlocka, w przypadku wersji Pro oraz wersji karbonowej oprócz Pinlocka Max Vision znajdziemy również przyciemniany wizjer, więc naprawdę Scorpion do swoich kasków sporo rzeczy dorzuca. A jeśli krzykliwe malowanie dla Was to za mało, to w ofercie Scorpiona do wielu modeli znajdziemy również kolorowe wizjery. Do zaprezentowanych modeli chciałem dorzucić jeszcze jedną ważną informację. Wszystkie one spełniają nową normę ECE 2206, więc jak Wam pokazałem w tym odcinku, marka Scorpion EXO ma sporo do zaoferowania. I to nie tylko jeśli chodzi o gamę modelową, ale również o inne czynniki, takie jak wspieranie sportu czy dość ciekawe technologie, bo przyznajcie, pompowane policzki naprawdę robią szał. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że okute jest to naprawdę w dobrą jakość i mało tego, dobry stosunek jakości do ceny. I dajcie znać w komentarzach, czy mieliście okazję jeździć w kaskach Scorpiona, czy kojarzycie markę Scorpion EXO, a ja Wam mogę powiedzieć już dziś, że nie jest to ostatni odcinek na naszym kanale o marce Scorpion EXO, ponieważ już z pewnych źródeł wiem, że będę miał okazję testować jeden z nowych modeli. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.